Dobiegły naszych końca. Były to regaty meczowe Mistrzostwa Polski w klasie 420 oraz regaty rankingowe w klasie 420 o Puchar Burmistrza Miasta Człuchowa. Ja dziękuję Wam wszystkim za sportową postawę, za wspaniałą walkę. Zwycięzcom gratuluję, a pokonanym życzę, żeby w przyszłym roku byli lepsi. Sądzę, że w przyszłym roku, jeżeli prezydent klasy i zarząd klasy wyrazi zgodę na organizację przez nas kolejnych meczowych mistrzostw Polski, to się spotykamy tu w przyszłym roku. Mam nadzieję i mamy takie deklaracje naszych władz powiatowych i gminnych, że może to już być w nieco innych warunkach, dla Was nieco lepszych i dla nas również <laughs> nieco lepszych. Dziękuję bardzo. Oddaję głos sędziemu głównemu.
Ja również chciałbym pogratulować Wam wspaniałej walki. Warunki były różne. Pierwszego dnia było mniej wiatru, wczoraj było bardzo dużo wiatru. No, akurat tak. Dzisiaj z kolei, no niestety zabrakło go i flota nie mogła wystartować w takich warunkach, bo jest tam określona siła wiatru. Chciałbym również podziękować organizatorowi, władzom. I teraz odczytamy wyniki. Ja będę czytał trzy pierwsze miejsca. Wyniki będą do odebrania w regatach o Puchar Burmistrza Człuchowa. Miejsce trzecie. Staszewski Konrad, Powarzyński Michał, Jacht Klub VI-KING Człuchów.
Wiking.
Miejsce drugie Bartosiewicz Ewa, Ostrowska Katarzyna, Spójnia Warszawa. Pierwsze Dominik Buksak, Filipowicz Przemysław, Jacht Klub Polski Gdynia.
To jest nasza załoga. A to jest Viking dla Człuchowa.
To jest taka
No to się cieszymy. Bardzo.
Gratuluję, proszę.
Michał, tu i ten, trzymajcie po jednej dla was torebce, tak?
Dziękuję, chłopaki.
Później jakieś upominki są dla wszystkich, ale przejdziemy do kolejnej tam.
Super dziewczyny, tak, na pewno stąd. Bardzo proszę. To jest dla was jedna, dla ciebie jedna i dla niej.
Zdobycie pierwszego miejsca.
Ten finał byłoby ciekawiej, nie?
Chwila dla fotoreporterów.
Tak jest.
Flesze. Dziękujemy zwycięzcom w regatach Puchar Burmistrza Człuchowa. Teraz przechodzimy do ogłoszenia wyników w meczowych mistrzostwach Polski. W klasie 420. Miejsce trzecie Antoni Fiodo, Jędrzej Winnicki, KS Spójnia Warszawa. Przemysław Filipowicz, Jacht Klub Polski Gdynia.
I miejsce pierwsze Ogrodnik Piotr, Choroba Paweł, jest to załoga mieszana UKS Horn Kraków i Spójnia Warszawa.
Gdzie mi z nogą na pierwsze?
Medale!
Bo ja spadnę się naprawdę. Nie mieszczę. Dobra. Gratuluję młody.
Dlaczego ja muszę stać na jeden? To jest za trzecie.
Panowie, z całego serca gratulacje, dużo sukcesów w przyszłości. Wszystkiego dobrego.
Gratuluję. Proszę bardzo.
Trzymaj. Gratuluję, że drugie miejsce. Życzę dalszych sukcesów. Gratuluję.
O.
Dopiero wiaterek to dobrze teraz.
Tak, dopiero teraz można by było pływać, Jurek. Jurek, na wodę dawaj.
Proszę bardzo.
Już niestety nie.
A tak w prognozie jest. No to pan starosta może tak medalami?
Tak, proszę bardzo.
To ja tutaj. Ja tu przytrzymam.
Panowie, gratulacje, naprawdę podziwiam was, bo to są duże umiejętności, profesjonalizm.
Nie ma znaczenia.
Wszystkiego dobrego.
Gratuluję wam chłopaki, bardzo ładnie walczyliście. Proszę, to się należy dla was. <laughs> Nie wiem, co jest, ale...
Nie no, byli poza naszym zasięgiem niestety.
No tak, trochę nie wpłynęli w dziury, zostawili.
Wytrzymałem się.
Dziękujemy zwycięzcom w Meczowych Mistrzostwach Polski klasy 420. Mamy VI-KING Człuchów i jest to załoga Staszewski Konrad, Powarzyński Michał. Zapraszamy.
Brawo.
Dziękujcie, a jak?
A na podium stańcie. No, najlepsza załoga, proszę Ciebie. Słuchajcie, w przyszłości gratuluję Wam, żebyście naprawdę osiągali jak najlepsze wyniki. Żeby szczęście było wielokrotnie po Waszej stronie.
Proszę bardzo, to pana starosta.
Wszystkiego dobrego. Także gratulujemy Wam z całego serca.
Upominki są dla wszystkich, ale to po zakończeniu, jak już będzie każda załoga podejdzie tam od czwartej, piątej, szósta po kolei i odbiorą upominki. Z mojej strony to tyle. Ja jeszcze raz bardzo dziękuję. Gratuluję zwycięzcom, gratuluję sukcesów. No i do zobaczenia na jakichś najbliższych regatach.
Panie sędzio główny, bardzo bym prosił tu koło pana burmistrza, koło pana starosty. My jako organizator chcieliśmy podziękować wspaniałym ludziom, którzy są tak oddani sportu żeglarskiemu i nam dużo pomagają, i wręczyć takie skromne pamiąteczki, które będą przypominały o tym, o naszej imprezie i o tym, że ten klub funkcjonuje, jest na terenie miasta i powiatu. Panie starosto, bardzo proszę.
Pięknie.
Panie burmistrzu, bardzo proszę.
Dziękuję bardzo.
Panie sędzio główny, bardzo proszę.
Dziękuję również.
Teraz poproszę pana starostę.
Szanowni drodzy zawodnicy, trenerzy, wychowawcy, ja chciałbym w imieniu własnym, w imieniu pana burmistrza, w imieniu też pana wójta nieobecnego dzisiaj podziękować wam serdecznie za udział w tych mistrzostwach. To jest ranga ogólna polska dla nas bardzo istotna i na dzień dzisiejszy i w przyszłości chcemy rozwijać akurat tą dyscyplinę sportu. Będziemy bardzo dumni i zaszczyceni, jeżeli w następnych mistrzostwach zawsze weźmiecie udział, albo też namówicie, czy też poprosicie swoich kolegów i koleżanki, żeby do nas tutaj zawitali na takie imprezy sportowe. Dziękujemy wam za wspaniałą walkę, za to, że pokazujecie swój kunszt. To wszystko dla nas również jest wielką szkołą, aby w przyszłości dobrze szkolić tutaj młodzież. Dziękujemy wam za udział. Mistrzostwa meczowe w klasie 420 i o puchar pana burmistrza uważamy za zakończone. Dziękujemy bardzo.
Całość baczność.
Oczy.
Spocznij. Poczet sztandarowy. Wystąp.
Bandera w dół.
Spocznij, poczet, wystąp. To co, dziękuję bardzo i do zobaczenia w przyszłym roku.